Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Dzisiaj po raz drugi i myślę, że ostatni w tym sezonie zawitamy do Temporal Vortex, do naszego tutaj wyłaniającego się z głębin Poseidona. A to dlatego, że pierwszy odcinek był właśnie taki na przełomie tutaj jego trudności, kiedy byliśmy na poziomie, który pozwalał nam atakować właśnie tylko ten jego trzeci poziom, potem przeszliśmy do czwartego. No i teraz sobie szybciutko tam zajrzymy, cóż się zmieniło i jak tu sobie z tym radzić. No i troszeczkę mam tu takich zaskakujących wniosków, może w odróżnieniu właśnie od tego poprzedniego odcinka, no ale zobaczymy, wejdźmy przede wszystkim sobie do niego. No i tu widzicie mój ostatni wynik, czyli trzydzieści trzy i prawie pół miliona. Weźmiemy sobie to i powolutku omówimy, co tam się dzieje. Tradycyjne nagrody za właśnie najwyższy tutaj ten poziom damage'u, jaki dostajemy. Tam jest dwadzieścia pięć milionów. I powinno się jeszcze pokazać, tak, moje miejsce na serwerze, a tu się nie zmieniło, o dziwo. To znaczy tych to nawet nie zwracam uwagi, ale właśnie to Echo of Klepsydra dwieście dwadzieścia punktów. Tutaj w trakcie sezonu no, Vortex jest jakby tym jedynym stałym miejscem, gdzie można sobie to zbierać, a to ma wpływ na końcowy ranking. No, ale zobaczmy, cóż tu takiego się dzieje. No więc przede wszystkim moja drużyna, więc jak sobie wejdziemy, to moja nowa, można by rzec, drużyna. Zaraz sobie tu sprzęcik wczytamy. I jest to oczywiście drużyna oparta na Ice Blastie, czyli już pięcioelementowe Affinity. Tutaj rzeczywiście Ice Blast i, znaczy Frost w sumie i Radiance, ale Frost tutaj dedykowany właśnie w stronę tego Ice Blasta. No i nie jest to jakby pewnie też dla Was nowość. Na początku tego sezonu spróbowałem sobie porównać tego Ice Blasta, kiedy to mając kilku takich bohaterów mieliśmy Zrobiłem takie doświadczenie, mieliśmy jeszcze możliwość resetu. Zaatakowałem właśnie Ice Blastem tutaj Clan Bossa, czyli właśnie tego Vortexa, i zaatakowałem moją inną drużyną, tutaj w pełni wyposażoną, wyksiążkowaną. Ci wtedy nie byli wyksiążkowani, ale wbili podobny damage do tej drużyny sprawdzonej w poprzednich walkach, która w dodatku, i to jeszcze bez decrease defense, więc ten wynik mnie już na początku sezonu rzeczywiście tutaj w pewien sposób ukierunkował, że, że warto temu poświęcić. No a poświęcić temu, dlatego tutaj poświęciłem i zasoby, i, i, i rzeczywiście sprzęt. Mimo że jest to rzeczywiście Ice Blast jest we frakcji tego Frosta, a mój Frost był dosyć silny, bo czy też najsilniejszy w ogóle ze wszystkich, bo tam mam i właśnie i Drista, i Ostera i tak dalej, więc oni się bardzo dobrze spisywali, no ale nie żałuję generalnie, że tutaj zainwestowałem podwójnie właśnie w ten Frost. No i jest to moja też nowa drużyna, bo jak wiecie, mamy w tej chwili tutaj to wydarzenie, ten Chief Challenge, gdzie rzeczywiście potrzebujemy budować kolejne drużyny tutaj w danym Affinity, żeby mienić, mierzyć się z bossami rozsianymi tutaj po całej krainie. No i ciężko było tu poświęcić zasoby na właśnie dodatkową jednostkę, którą dla mnie okazał się ten właśnie Seidik, więc jego tu wybudowałem, mimo że w perspektywie mam, mamy w tym tygodniu cztery drużyny wybudować pod tych bossów, pod ten Chief Challenge. No i cóż tu jest takiego wartego uwagi? Na chwilkę sobie jeszcze z tego wyjdę. Najpierw omówię to, co tutaj ma spory wpływ na walkę, a jest to to Elemental Affinity, w którym, w które inwestujecie. Ja tutaj nie poświęciłem jeszcze tych dodatkowych punktów, aby zachować tutaj rzeczywiście Wam niezmienione proporcje tych moich inwestycji, bo pewnie jak się uda, to jutro zrobię odcinek właśnie z tych Chief Challenge'ów. Taki wstępny na razie, bo bossami poszczególnymi może zajmiemy się później, ale chciałem właśnie zachować to, żebyście zobaczyli, co ja mam tutaj, w co mam zainwestowane, które te perki, więc rzeczywiście jeżeli chodzi o Icy Radiance, no to tu mam na tym poziomie no maksimum, czyli dziesięć procent właśnie Elemental Damage'u i mam tutaj jeden, jeden poziom zainwestowany tutaj specjalny, rzeczywiście tutaj kolejny damage, który dochodzi do rzucania poszczególnych skilli.
Tu będę się zastanawiał, jak to rozdysponować, właśnie mając na uwadze tych bossów rozsianych teraz po całej krainie, z którymi walczymy, więc to jeszcze chwilka. Na razie zachowuję Wam to ustawienie, w którym oni tutaj wygrali ostatnio właśnie z tym Vortexem. Ok, no to to jest jedna rzecz, którą warto mieć tu na względzie, co ma duży wpływ na walkę. No i dalej przejdźmy sobie do mojej drużyny i zobaczmy, co oni tu mają. Wcześniej tutaj zamiast tego Seidika był Drizzt w drużynie. Drizzt, który też atakował właśnie Vortexa, ale on też rzucał i Increase Attack, i właśnie Decrease Defense na bossa. Troszeczkę tak może nie do końca pasował, no ale ze względu na to, że jako gracz taki o ograniczonych zasobach, tak, miałem wcześniej go zbudowanego, więc go wykorzystywałem. Teraz tą rolę w zasadzie pełni Sheena, to ona ma set Increased Attack, czyli właśnie ten Cyril set w trzy elementach daje pozostałym piętnaście procent dodatkowego ataku i ma też tutaj Defense Penalty na bossie. Jeżeli ktoś nie ma Witch's Remain, tego artefaktu, to może być równie dobrze koronka. Tak, będzie tutaj Defense Penalty jeden, więc będzie ten damage trochę mniejszy, ale mamy jednego przeciwnika, więc rzeczywiście ten debuff będzie można aplikować. No i teraz tak, to co wiecie, to pewnie nie zdziwiłem Was, że ten Ice Blast tutaj został wykorzystany na bossie i nie jest to jakieś niesamowite, bo już i po tym moim pierwszym filmie było to widać. Zresztą jeżeli oglądacie innych content creatorów, to oni także wykorzystywali właśnie ten nowy sposób walki. Natomiast dosyć dla mnie zaskakujące jest to, że boss na najwyższym poziomie, który uderza bardzo mocno, w zasadzie ta drużyna i tak z moich tutaj zasobów odniosła ten najwyższy damage. Odniosła go właśnie w takim składzie, mimo że tutaj nie ma tego, o czym zawsze mówię, czyli nie ma decrease ataku na bossie, nie redukujemy mu ataku. Mało tego, nie ma tu nawet usuwania właśnie tego decrease defense, które on rzuca na nas. Więc a propos w ogóle składu, jakby się tutaj na nim skupić.
Jest Felosia i rzeczywiście ona się troszeczkę tutaj lepiej sprawdzała, ale z powodzeniem mogłaby być Kaśka. Kaśka, która rzeczywiście zablokowałaby tutaj na swoim właśnie ultimate ten Decrease Defense. Jeżeli ona by to rzuciła debuff Immunity na drużynę, to ten Decrease Defense by nie, nie wszedł. Trochę lepiej sprawdzała się mimo wszystko Felosia, która, która rzuca shieldy, ale no to jest pierwsze dla mnie zaskoczenie, że właśnie mimo tego, że ten Decrease Defense tutaj na moją drużynę wchodził, to i tak udało się no, przetrwać na tyle, że ten damage widzieliście ponad trzydzieści trzy miliony. Zwykle właśnie używany tank ma na przykład Decrease Attack na bossie. Tu Garius niczego takiego nie ma, po prostu ich leczy. Wiele osób używa legendarnego artefaktu, który tutaj leczenie zamienia w shieldy. To już w ogóle byłoby jakieś niesamowite w tym przypadku. Nie mam tego artefaktu, więc po prostu tego skarabeusza używam. No i jak widzicie, jest całkiem dobrze. Teraz jeżeli chodzi o samą Shinę, no to rzeczywiście trafiłem ją na początku i korzystam z niej bardzo, choć ona tutaj nie jest w charakterze damage dealera. Tutaj z tych wyników powiem Wam, że zadała kilkanaście procent z tego damage'u, czyli tak to mniej więcej wyglądało. Kilkanaście procent Shina, dwadzieścia parę procent Bledyn i niemalże połowę zadał Seidik. Nie mam tutaj tej krasnoludki, która także jest epikiem w Ice Blastie, którą wiele osób chwaliło, więc zdecydowałem się właśnie na Seidika. No i także on wyczynia niesamowite tu rzeczy. Jeżeli macie krasnoludkę, to ona rzeczywiście zamiast Shiny może być, to ona będzie wtedy tym głównym damage dealerem, a powiedzmy takim aktywatorem Ice Blasta byłby Bledyn. Jest też jakaś rajka, która w Ice Blastie działa, także może być i myślę, że ten damage będzie podobny. No, sam właśnie Seidik niestety też pada pierwszy w tej walce, ma dosyć niskie H P w porównaniu właśnie chociażby do tego krasnoluda, tej pani krasnolud, która, która tu, o której tu wcześniej mówiłem. Natomiast no, w tej walce to jakby nie ma znaczenia, ale może już jutro Wam powiem, że czasami tutaj w budowie drużyny, a nawet często się zdarza, że również w wielu innych miejscach ma znaczenie to, czy jednostka walczy zasięgowo, czy walczy wręcz. Tutaj pewnie krasnoludka, mimo że ten wbił prawie połowę obrażeń w bossa, krasnoludka byłaby lepsza, ale byłyby też pewnie miejsca, które tutaj zdarzają się w trakcie gry, gdzie jednostka zasięgowa atakująca właśnie tutaj z dala, nie, która nie musi walczyć wręcz, zdawałaby lepiej egzamin. Więc także nie żałuję, że w Sejdika zainwestowałem. Wszyscy mają scrolle, co się u mnie bardzo rzadko zdarza, więc rzeczywiście, no to są epiki, więc tych epickich scrolli już rzeczywiście mam, ale i Felosia, legenda, i też Shina ma wyksiążkowane swoje tutaj skille. To też ma znaczenie. No i teraz, jeżeli chodzi o sprzęt, to nie jest on najlepszy. To znaczy, przejdźmy, zacznijmy właśnie od głównego damage dealera, więc myślę, że ten Inventor rzeczywiście set byłby tutaj najciekawszy, ale jak widzicie, no ten ma już powiedzmy, że blisko tych stu procent crit rate'u, no ale jeszcze nie do końca. Bledyn ma tutaj około siedemdziesięciu ośmiu, ale on ma jeszcze tutaj na swoich skillach dodatkowe dwadzieścia, więc też jest ok, ale on już ma Gambler set. No to jest ten drugi set, który bym tutaj polecał, który jest w porządku. Natomiast no ten, powiedzmy, że crit damage i atak jest tutaj dla mnie nieosiągalny w innych drużynach, takich bardziej pay to win, które widziałem. Tak jak mówię, dodatkowo jeszcze oni pewną defensywę powinni mieć zbudowaną. Tak, tu jest przynajmniej jeszcze dołożone tak, żeby było no, około tych dwóch tysięcy punktów w defensywie, żeby, no ten ma troszeczkę mniej, już się tutaj nie udało, żeby trochę dłużej przetrwali, bo nie ma tego usuwania tutaj rzeczywiście tego defense penalty, które boss rzuca. Aura defensywna i jeżeli chodzi o same skille, no to coś tutaj troszeczkę poszło po przecinku, ale to nie jest istotne. W zasadzie ustawieni są damage dealerzy, czyli pierwszy aktywator w postaci Shiny, która zaczyna w jedenaście kropka sześć sekundy, rotacja bossa dwadzieścia sekund, za nią jest Bledyn, który zaczyna o w dwunastej sekundzie, no i dlatego ostatni właśnie ten Seidik jest tutaj w dwanaście i trzy, więc oni tak po kolei sobie atakują, a tu są ustawione te obrony. W dwudziestej pierwszej sekundzie Felosia rzuca swoje shieldy, a w dwudziestej szóstej i pół sekundzie swoje leczenie włącza Garius. No i to tak wygląda. Puszczę Wam troszeczkę tą walkę, bo już tej drużyny nie będę tutaj raczej zmieniał. Tu Felosia jest na dziewięćdziesiątym dziewiątym poziomie, ale wszystkich innych już wciągnąłem na setny. Wcześniej atakowałem na tych dziewięćdziesiątych siódmych poziomach byli bohaterowie, więc no, po kolei sobie wszystkie te drużyny wzmacniam. No widzicie, że ten Decrease Defense utrzymuje się na bohaterach. Nie ma nikogo, kto go tutaj wyczyści. I nie mam właśnie tego Decrease ataku na Vortexie. No i dlatego właśnie myślę, że jest to dosyć niesamowite. We wszystkich tych mm, wcześniejszych poradnikach generalnie zwracałem Wam uwagę, że ten Decrease Attack to jest no, najważniejszy chyba debuff w całej grze. I, i rzeczywiście nadal tak twierdzę. Natomiast właśnie to, że mimo wszystko, mimo tego Decrease Attacku, a jeszcze właśnie z utrzymującym się przez pewien czas właśnie Defense Penalty na moich tutaj bohaterach, no udaje się zrobić wynik no wcześniej dla mnie zupełnie nieosiągalny. Wrócę jeszcze na chwilę do Drista, który był w tej drużynie, wcześniej zrobiony już przeze mnie, bo tak jak mówię, lubię tego bohatera, czyli biegał wszystkie poprzednie walki oprócz tej, którą widzieliście wynik właśnie na początku gry i tej, która teraz trwa. Wtedy wynik drużyny był około dwudziestu sześciu milionów, czyli też był osiągnięty ten najwyższy poziom. No ale zmiana tutaj rzeczywiście Drista na tego Sejdika, przerzucenie funkcji Drista na Shinę, czyli tego jako debuffera, aktywatora też increase ataku i no samych Ice Blastów, czego już Drist właśnie nie robił, właśnie spowodowała to, że z dwudziestu sześciu doszliśmy na trzydzieści trzy miliony, czyli no progres, myślę, że godny tutaj uwagi. No i idzie to dosyć szybko. Tak jak widzicie tutaj na przykład właśnie po kolei oni działają, Shina z Decrease Defensem, później Bledyn atakuje i później atakuje ten Sejdik. No i cóż, no, rzeczywiście to moje doświadczenie z początku sezonu Potem potwierdzone jeszcze przez wielu tutaj content creatorów, którzy skupiali się na samym Ice Blastie, jakby utwierdziło mnie w przekonaniu, że no myślę, że warto zainwestować akurat w tą formę walki. No tak jak widzicie, pierwszy raz drużyna trzech w zasadzie, trzy jednostki tutaj zadające damage, choć Shina jest tutaj takim, no powiedzmy, bardziej aktywuje dopiero ten atak, przygotowywuje go dla pozostałych dwóch epików. No i wygląda to naprawdę z mojego punktu widzenia dosyć imponująco, no bo w poprzednim sezonie rzeczywiście walcząc Fire Teamem, tak, w zasadzie Wild Teamem, czyli znowu tam wykorzystując Wild, no udawało mi się dojść do tej końcowej granicy, czyli tych dwudziestu pięciu milionów. No ale to tak było już w końcowej fazie sezonu, z tego co pamiętam, i tam rzeczywiście no już ten sprzęt był całkiem niezły, choć z drugiej strony rzeczywiście atakowałem tam na przykład i Kasperem, i naszym hobbitem wspólnym, darmową legendą, którzy byli niewyksiążkowani, plus Tonalnanem, więc oni się tam razem w ten sposób uzupełniali. No być może gdybym miał chociażby taką florę, no to byłoby łatwiej, ale tutaj jest, myślę, że większa elastyczność. To znaczy, myślę, że ten team dobrze by się spisywał równie dobrze albo dosyć podobnie, gdyby nie było legendy w postaci Shiny, aktywatorem Ice Blastów byłby Bleden, a damage deal, dealerem byłby właśnie Seidik plus dodatkowa postać. Albo ta krasnoludka, no to już w ogóle myślę, że byłoby nieźle, albo nawet można by spróbować zagrać tą rarką dodatkową. No, w każdym bądź razie taka free to play opcja, która ma szansę na najwyższy wynik właśnie na Vortexie, który, do którego moi, jak widzicie tutaj, na razie w zasadzie bez przeszkód dobijają. Padło dwadzieścia pięć milionów i no teraz już rzeczywiście w którymś momencie boss zacznie ich tutaj mocno uderzać. Znaczy uderza ich cały czas coraz mocniej, natomiast no właśnie z moich tutaj doświadczeń wynika, że mimo wszystko te shieldy rzucane przez Felosie troszeczkę lepiej się sprawdzały niż usuwanie debuffów przez Kaśkę i tym samym leczenie naszych bohaterów, więc to jest jakby troszeczkę też potwierdzenie, które mam na każdym kroku, że fajnie mieć w drużynie i healera, który leczy, i właśnie postać, która daje tutaj tarcze, te shieldy, bo no, o tym Wam pewnie jeszcze opowiem jutro, właśnie jeżeli chodzi o te mm, pierwsze wrażenia z Chief Challenge'u. No, bez tych shieldów no, jest ciężko, więc tam podam przykład i nawiążę troszeczkę może też do tej wypowiedzi. No, walka pewnie, o, no, tak jak mówiłem, Sejdik nam tu pierwszy odszedł, więc przy trzydziestu jeden milionach wypadł już z drużyny, został pokonany. No troszkę może wcześniej niż wczoraj widziałem, więc może bez niego już te trzydzieści trzy miliony nie wbiją, bo pewnie następny będzie Bledyn, który tutaj, o, dokładnie teraz padł. Tym niemniej, no tak jak mówię, nie do końca jeszcze dobry sprzęt taki, na, na jaki mnie stać, nie do końca dokończone inwestycje właśnie w tym, w te perki dotyczące Affinity, ale wynik dla mnie już zupełnie spoko, więc przekroczona ta najwyższa granica no, w sposób wyraźny i zdecydowany. No i to będzie też około tych trzydziestu trzech milionów, może już bez tego dodatkowej połówki. No, także ostatnia w tym sezonie wizyta na Vortexie, ale myślę, że ta drużyna nie tylko tutaj właśnie się sprawdza. Gram Ice Blastem jeszcze w kilku innych miejscach, choć właśnie tego Sejdika mam rzeczywiście od wczoraj zrobionego tutaj po inwestycjach i, i koniec walki. Więc y, warto chyba, tak mi się właśnie wydaje. No dobrze, równa liczba tutaj punktów, dwadzieścia dwa trzysta.
Niewiele mniej niż wczoraj, więc już sobie tutaj daruję jakieś dodatkowe próby i to był właśnie Temporal Vortex. Tu, jak widzicie, u mnie są wyniki niesamowite, ludzie osiągają, no ale to tak jak Wam mówiłem, ten mój serwer to jest po pięć inspiracji na przykład na legendach i zupełnie topowe legendy. Zresztą to jest taka forma, tu Wam powiem, jeżeli ktoś ma te dwie legendy, czyli to jest Zefi, a to jest Ogok, tak, jeśli nie przekręcam nazw, to jest w stanie poniekąd zrobić taką drużynę, powiedzmy unkillable, czyli niezabijalną. Tu znowu widzicie Zefi i Okok i ci bazują akurat na Dauntlessach, tu przynajmniej na początku, ale wszystkie topowe drużyny mają właśnie w składzie te dwie legendy, nie mam żadnej z nich i wtedy da się to tak ustawić, że rzeczywiście ta drużyna przetrwa zupełnie długo. No, wcześniej była bardziej zróżnicowanie, ludzie używali też poisonów, a tu widzę większość teraz tych pierwszych rzeczywiście drużyn ma, ma Dauntlessów. O, tu pierwszy raz nie ma Zefi, jest Frurbath, ale jest też właśnie ten Ogok, więc no ale dla takich graczy free to play, jeżeli ktoś ma trzy jednostki z Ice Blasta, no to wydaje mi się, że już stworzy jakąś rzeczywiście drużynę, która, która tutaj ten maksymalny damage powinna bez problemu wbić. Tu akurat są poisonerzy, ale ta podstawa w, w, w postaci Zefiego, Zefi i Okoka jest. Ok, możecie dać znać w komentarzu, chętnie bym usłyszał, ile w chwili obecnej wbijacie właśnie na Vortexie i jaką drużynę stosujecie. U mnie Ice Blast najbardziej dla mnie dostępny i wszystko już Wam przekazałem, co tutaj chciałem. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, zostawcie lajka bądź suba. Do następnego razu. Cześć.